Bolą mnie plecy.
Czy te nosze się zacięły i po prostu nie mogę dopchnąć.
No otwieraj te wrota.
No, nosze się zacięły chyba jak...
Żołądź, wszystko w porządku z tobą?
Boli mnie, napierdala mnie w plecach, w krzyżu mnie kurwa napierdala.
Fizjoterapeuta jakiś może. <laughs>
No to wejdź tutaj masz, tu.
Kurwa.
A może dajcie mu kurwa tą kulę ortopedyczną.
Jakieś kule mamy na szpitalu, spokojnie.
Ale mnie kurwa boli w krzyżu. Ja pierdolę. Słuchaj, to ja sam pojadę. Kurwa.
Żołądź, kurwa, co ci jest? Ty się kurwa połamałeś na tym jebanym silosie.
Złamałem się w pół. Wszystko przez swoją... Kurwa, co jest grane w ogóle? Jestem...
Żołądź, może ty się chcesz po prostu przytulić, kurwa, z kimś.
Czuję się jak zombie.
Ej! Que amigo, amigo, que problema, eh?
Czy ja na pewno żyję? Ja nie jestem martwy?
Przytul go, Milo.
Chodź do mnie, chodź. Malo. Chodź, przytul się do mnie, chodź. Ała! Ty draniu!
Dobra, może...
Ma!
O, 50 dolarów!
O.